Witam Państwa bardzo serdecznie. Nasz spacer po Starym Widzewie zaczniemy w miejscu, gdzie on się kiedyś, jak kto woli, albo zaczynał, albo kończył, bo tam nieopodal przebiegała zachodnia granica Widzewa. Zachodnią granicą Widzewa była ulica Zagajnikowa, kres lasu Widzewskiego i dalej na południe od Rokicińskiej ulica Żelazna, jej teraz nie widać. Ona zniknęła w momencie, kiedy budowano przedłużenie Kopcińskiego na południe, czyli ulicę Promińskiego, dziś ulica Rydza Śmigłego. I tutaj właśnie od tego skrzyżowania zaczynał się Widzew. Po drugiej stronie, północnej stronie widzimy nowe budynki, nowe zabudowania. Tam był rektyfikacyjny zawód, później monopol po prostu spirytusowy. No współcześnie ma to być monopolizm, taki spirytus moven łódzkiej kultury. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I dalej zaczyna się teren poleśny, Polesia Widzewskiego, bo kiedyś, jeszcze 110 lat temu, tamten teren po północnej stronie Rokicińskiej porastał las, las Widzew albo Zagajnik Widzewski, no ale on zniknął w czasie I wojny światowej, po prostu drewno było potrzebne na opał, ten las wycięto. Tutaj Państwo widzą zakłady graficzne, czyli drukarnie. Pamiętam, że na tych słupach takich trójkątnych tam były wypisane tytuły gazet. Tam Trybuna Ludu, Głos Robotniczy, Dziennik Popularny, Ekspres Ilustrowany. Ale to była taka zmyłka, bo tam żadnej gazety nie drukowano, tylko drukowano książki, a tam otworzył tą drukarnię widzewską sam towarzysz Edward Gierek, niech mu ziemia lekką będzie. Także to wzniesiono po roku 70, a monopolizm, no to jest wybudowany został w końcu XIX wieku. Tą bryłę, którą widzimy z napisem Monopolis, to jest nowa przybudówka. Tam mieścił się również taki przybytek jak prosektorium. Nie wiem, Niemcy w czasie okupacji niemieckiej w 1916 roku wymyślili, że tam to dobre miejsce będzie na prosektorium. Może kierowali się tym, że płynu do dezynfekcji rąk było pod dostatkiem, monopol to wiadomo co robił.
Była też szkoła taka powszechna, czteroklasowa. I po południu w pomieszczeniach tych szkolnej była świetlica dla młodzieży szkół średnich z Widzewa, żeby tam mogli przyjść, ugrzać się, posiedzieć, napić herbaty, odrobić lekcje. Tak dbano o widzewską młodzież w czasie pierwszej okupacji niemieckiej. A tutaj, proszę Państwa, jak jest ta stacja benzynowa, to miał być wieżowiec kilkunastopiętrowy, w którym miały się mieścić wszystkie redakcje wszystkich łódzkich czasopism, gazet i czasopism, ale nic z tego nie wyszło, jak to czasami bywa. Plany pozostały planami, a przebiegała tędy bocznica scheiblerowska. Ona szła od kolei fabryczno-łódzkiej, jak sama nazwa wskazuje, do zakładów Scheiblera. Tam prosto w kierunku południowym skręcała na wysokości ulicy Fabrycznej. Fabryczna dochodziła, przecinała Żelazną w tą stronę i po prostu surowce do scheiblerowskich fabryk przewożono tą trasą. Później Kunicer wybudował odnogę w kierunku wschodnim. No i tak powstała granica w zasadzie z pierwszego sektora mieszkaniowego. Ta bocznica kunicerowska ją wyznaczała, bo Widzew tak w ogóle z południa na północ to sięgał od ulicy Milionowej do ulicy współczesnej Małachowskiego, czyli północnej granicy lasu, i dalej do ulicy Średniej. Przejdziemy teraz dalej ulicą Rokicińską w kierunku wschodnim. O, proszę Państwa, widzimy piękną perspektywę Rokicińskiej dawnej. Ona mniej więcej <laughs> była na szerokość jednego pasa jezdniowego współcześnie i torowisko, a tam po tamtej stronie zamiast tych biurowców był teren leśny, rósł sobie las, las Widzew, Zagajnik Widzewski. I tu widzimy perspektywę na pierwszy kwartał mieszkaniowy widzewski, poważniejszy, który powstał już w czasach fabrycznych Widzewa. Bo jak się Widzew rozbudowywał, kiedy Kunicer wzniósł tam fabrykę, do której dojdziemy, no właśnie od tej strony, od ulicy Żelaznej ku wschodowi budowane były kamienice, wytyczane nowe ulice. W ten sposób Widzew rósł ten pierwszy jego sektor mieszkaniowy. On był zabudowywany kamienicami już o charakterze miejskim. Chat takich, jakie były w dalszej części Widzewa na wschód od fabryki, było tu mało. No, tak wygląda kamienica i brama, tam widzimy tradycyjną oficynę, czyli tak jak budowano w mieście Łodzi, tak i tutaj to wyglądało. Tak i tutaj to wyglądało, kamienice z balkonami. Towarzystwo kredytowe, które wizytowało ten sektor, ten kwartał, no stwierdziło, że to już jest zabudowa miejska i może